Cześć wszystkim, z tej strony Sandra, oczywiście Zaborowska. Witam Was w trzecim odcinku, gdzie będę śpiewała już wam autorów Anna Iwanek i Patty Sokół. Powinniście się domyślać, ale wam powiem. Miasto to piosenka opowiadająca, co było kiedyś, ale to jest z filmu Miasto 44 oczywiście. To podkład. Autor tekstu Zofia Jaworska, kompozytor Paweł Lucewicz, pamiętajcie. Rok powstania 2014, czyli w tamtym roku. No, bo w tamtym roku wyszedł ten film. Cover Katarzyna Wachniak. Ciekawostki. Pierwszy raz zaprezentowano cover na Stadionie Narodowym podczas premiery filmu Miasto 44. Ten utwór należy do ścieżki dźwięku Miasto 44. I tak oto zaczniemy śpiewać. Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez tchu. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję jak w twoich dłoniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o co więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię.
Wciąż kocham cię. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię, powróci tamten letni czas. Zabierz mnie, odżyje blask sierpniowych barw. Zabierz, będziemy razem dalej iść. Zabierz mnie, by miasto nie przestało żyć. I chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzysz, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię, wciąż kocham cię. I tak to na tyle. Sorry, że znowu to samo nagrywam, ale jakoś mi się chciało innej piosenki szukać. To więc pa, cześć i narka.